Goedemorgen.
Dzień dobry, czy znajdę u pani coś lokalnego?
Zijn jullie eigenaar van Vrije Uitloop?
Tak, zapraszam.
Ah, oké.
Mam między innymi miód z okolicznego gospodarstwa. Do wyboru są trzy rodzaje: letni, wiosenny i rzepakowy.
Oh, heb je jouw eigen producten?
A także konfitury i ser zagrodowy.
Oké.
Sprzedaję również czekoladowe musy, które sama robię.
A, mag ik de kaas proberen?
Czy mogłabym spróbować tego sera? Tak, oczywiście. To młody ser o łagodnym, lecz bogatym smaku. Doskonały wybór również dla dzieci.
Ja, is super lekker.
Faktycznie bardzo smaczny.
Dus een chocolademousse en een halve bol van de kaas.
Poproszę w takim razie jeden mus czekoladowy i pół kręgu sera. Proszę bardzo. 8 euro.
Belgowie, jeżeli wybierają zakupy w supermarkecie, to bardzo ważne dla nich jest to, żeby był to belgijski sklep. Tak więc oni bardzo przywiązują się do swojego kraju, wspierają go również gospodarczo i tutaj furorę robią właśnie targi. Jest to tak przyjęte, że im więcej zakupów możesz zrobić od lokalnych sprzedawców i wspierać swój region, tym lepiej.
Clementine, jongens, kap. Hup.
Pan tak pięknie i głośno nawołuje, że musimy sprawdzić, co tutaj sprzedaje.
Dat wortels €2. Kip.
Zijn de lokale produkty?
Czy to są produkty z tutejszych okolic? Niektóre tak, a niektóre nie. Lokalne są ziemniaki, jabłka i cykoria.
Ah, oké. En sproetjes ook?
A brukselka? Również.
België.
Nie za bardzo przepadam za cykorią.
En witlof, ik vind dat niet lekker.
Czy ma pan może jakiś dobry przepis?
Ken je een goede recepten voor witlof?
Ja najczęściej zapiekam ją w piekarniku z szynką i serem.
Ah ja, dat kan ik.
Ale faktycznie cykoria nie każdemu smakuje, jest trochę gorzka.
Ja, dat klopt. Dus één tros druiven, alsjeblieft.
Poproszę pół kilograma winogron. Świetny wybór, są bardzo słodkie.
A, dank u wel.
Ah, hey Carolina.
Cześć, Karolino.
O, dag Mario, hoe gaat het met jou?
Hej, Mario, jak leci?
Dank u wel. En alles goed met jou?
Dobrze, dziękuję. A u ciebie wszystko w porządku?
Ja, ja.
Tak.
Dank u wel.
En wat heb je gekocht?
Kupiłam właśnie winogrona
Ik heb een druiven gekocht, zonder druifjes.
Ah,
bezpestkowe.
Ja.
ik kom altijd hier voor clementine.
Ja tu zawsze przychodzę po pyszne klementynki.
Ah, oké. Zijn dat ook lekker?
Heel lekker.
Chciałabym cię o coś zapytać.
Mag ik je vragen?
Co tydzień widzę tutaj tych samych ludzi.
Elke week zie ik hier dezelfde mensen.
God, het is meer voor het sociale contact ook.
Dlaczego? Cóż, na targ przychodzimy głównie po zakupy, ale przy okazji to świetna okazja, by spotkać się ze znajomymi, porozmawiać
Hè. Mensen komen naar hier, zien een hele week elkaar niet en dan hier op de markt zien ze elkaar.
Ah, oké.
Ja. Sociale contact en dan nadien gaan ze koffie drinken of een pintje drinken.
i wspólnie wybrać się na kawę albo piwo.
Ah ja, ja, dat heb ik gezien.
Rozumiem.